Gór pręży ciało, bo ma on aż dwa fiutki. Palą się zimne ognie, jak to jest możliwe? Przecież są zimne, wszystko jest możliwe. Jak widać można, no i co, i się nie dziwię. Tak jak podejrzewałem, wszystko jest możliwe. I po co się tak spieszyć i gubić w pędzie świata, gdy ślimak może pospać, a nawet ze 3 lata. Serce czy rozum mili, kto wie, niech mi odpowie. Krewetka nie wybiera, bo serce ma w swej głowie. Czy kozak jest co pawia, nie puszcza, gdy się struje, a koni królik przecież nigdy nie wymiotuje. Rysiek śpiewał, że w życiu